Dzień dobry, ja jestem Krzysztof Polak, a to jest jedyna i niepowtarzalna studentka roku, Gabriela Kania.
Tak, dzień dobry.
A mieliśmy już tutaj wywiad z Gabi, e, tylko że wtedy jeszcze nie była studentką roku, tylko studentką miesiąca. A teraz, no, druga runda. Jakby jest level wyżej. A pierwsze pytanko, jak się czujesz jako studentka roku?
Mm, Jest mi bardzo miło. Tak jak poprzednio, myślę, że jest to docenienie mm, moich działań. Tak. No, jest to bardzo miłe.
No, no i dobrze, trzeba być zadowolonym. No. Czasem, czasem taka wysoka tytulatura może nas przytłoczyć, ale nie ma co się przejmować. A mamy parę pytań. E, drugie pytanie, jakie mamy przygotowane dla Ciebie, e, jest o język migowy. A, bo uczysz się migowego dość długo.
Tak.
Ile?
<laughs> Mm, myślę, że od pierwszego roku studiów, kiedy uniwersytet y, zaproponował darmowe kursy, a później mm, kontynuowałam naukę we własnym zakresie poza uniwersytetem.
A pomigasz coś?
Ym, To jest dzień dobry. Ym, Moje imię G A B R I L A, nazwisko K A N I A.
Świetnie. E, polecasz naukę migowego?
Tak, bardzo.
Promujesz?
Z tego co wiem, y, na uniwersytecie znowu y, ruszyły darmowe kursy.
Mhm.
Przynajmniej taki był pod koniec drugiego semestru w zeszłym roku. Mm, Warto skorzystać.
No, bardzo dobrze. Mm, trzecie pytanie, jakie mamy. A, pozwól, że to akurat przeczytam. Bardzo prężnie działasz naukowo, jesteś członkinią zarządu studenckiego koła naukowego Control Up i w związku z tym dużo podróżujesz. Wzięłaś udział w kilku konferencjach naukowych za granicą, między innymi w Finlandii i Słowenii. Czy lubisz występować publicznie podczas konferencji?
Mm, tak, to myślę, że no nie powiem, że nie lubię występować, ale nie jest to dla mnie całkiem komfortowe. Mm, to wystąpienia są dla mnie stresujące, na przykład tutaj. <laughs> Y, Ale na konferencji najważniejsze jest dla mnie, żeby spotkać się z innymi uczestnikami i wymienić się doświadczeniem, posłuchać, co inni mają do powiedzenia, jakie projekty prowadzą. Mm, Raczej czas na scenie staram się skrócić do minimum.
No i dobrze, nie ma co się zbytnie stresować. Czasem można krócej. Któraś z tych konferencji Słowenii i Finlandii coś, coś wspomnisz, coś opowiesz? Któraś ci się bardziej podobała?
Tak, to yy, najbardziej podobała mi się konferencja w Finlandii. Była to Europejska Konferencja Psychologii Rozwojowej, czyli o dzieciach, związana z dziećmi. Yy, w tym roku była w Finlandii i nie, każdy jej aspekt był dla mnie bardzo dobrze przygotowany. Od organizacji po udogodnienia dla uczestników, również tematyka, bo najbardziej interesuję się psychologią dzieci i tym się zajmuję w pracy naukowej. Wszystko tam było bardzo dobrze przygotowane, nawet jedzenie miało uwzględnienie osób wege i bez glutenu.
No to dobrze.
Tak, ogólnie konferencje zagraniczne są bardzo ciekawe.
Różnią się od tych w Polsce?
Tak, ale byłam tylko na dwóch, więc nie jestem ekspertką. Za granicą nie ma tego dystansu między ludźmi i mimo że ktoś jest na wysokim stanowisku, chętnie też rozmawia ze mną, czyli studentką czwartego roku, co nie jest takie powszechne na ogólnopolskich konferencjach w Polsce, które nie są organizowane przez koła naukowe.
Hmm, no to dobrze, jakby. A widać, że jakby nauka jest ponad y, czymś łączącym, czymś, co y, nie, nie, nie chowamy się za swoimi tytułami, za pozycją, tylko można, każdy może przyłożyć się do rozwoju tego.
Tak.
No i to jest piękna idea. Zobaczmy, jakie mamy <clears throat> następne pytanie. O, świetne. E, czy łatwo jest Ci przełamać się przed wystąpieniami w językach obcych? E, czy czasami napotkałaś na jakieś trudności podczas swojego wystąpienia?
Mm, tak, to tak jak mówiłam, nawet wystąpienia w grupie ćwiczeniowej na studiach są dla mnie trudne. Mm, raczej jest to coś do przejścia. Stresuję się, ale staram się pamiętać o tym, że na konferencji nikt nie przyszedł, żeby szukać błędów, czy to językowych, yy, żadnych błędów. Po prostu ludzie przychodzą, żeby czegoś się dowiedzieć, a nie żeby oceniać, czy ktoś ma doskonały angielski albo piękny akcent.
Hmm, wiadomo, nie? Tak trzeba. Czyli mówisz, że dajesz sobie radę. Tak jak tutaj w wywiadzie też sobie dajesz radę, nie?
Mam nadzieję.
Powiedz coś więcej o swoim kole naukowym.
Okej.
O Control Up.
<clears throat> Jest to Studenckie Koło Naukowe Control Up, które działa przy Instytucie Psychologii w, na U P, na U K E N obecnie. Naszą opiekunką jest doktor Natalia Józefacka. Ona sama zajmuje się w pracy naukowej samoregulacją dzieci, przez co nasze koło też głównie na tym się skupia. Tak właściwie to na pierwszym roku studiów założyłam to koło razem z Dominikiem i z Konradem i od tego czasu staramy się zrobić coś więcej dla innych studentów. Na początku prowadziliśmy przede wszystkim projekty i warsztaty, ale teraz otworzyliśmy się też na innych studentów, innych kierunków. Na przykład mamy cykl, y, cykl wydarzeń Kino Control Up.
Właśnie, bo teraz jakieś organizacje, organizowaliście filmowe wydarzenia.
Tak, więc nasze koło organizuje wydarzenia Kino Control Up, które są otwarte dla wszystkich zainteresowanych. Nie trzeba być z psychologii, ani z, nie trzeba być członkiem czy członkinią koła, nie trzeba nawet być z Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej, więc zapraszamy wszystkich chętnych. Na spotkaniach oglądamy film, następnie jest dyskusja moderowana przez doktor Barbarę Superson. Ale nie trzeba brać udziału w dyskusji, jeśli ktoś nie chce wypowiadać się na forum, zawsze można tylko posłuchać. Więc zapraszamy nawet ze znajomymi.
No, no to świetnie. To są wydarzenia cykliczne, czy yy,
Tak, są to wydarzenia raz w miesiącu.
raz w miesiącu? Daty losowo podawane. Czy tak, dobra.
Tak.
A śledźcie, śledźcie koło, to może jednego dnia przyjdziecie na e, film i doświadczycie ciekawej dyskusji.
Na Facebooku. Zapraszamy.
No to co? Chyba będziemy kończyli nasz wywiad. Gabi, czy chcesz jeszcze dodać coś naszym słuchaczom i widzom?
Tak. Dziękuję za oglądanie filmu. Pozdrawiam wszystkich.
Zapraszamy na koło. Trzymajcie się. Ja byłem Krzysztof Polak, a to była niepowtarzalna studentka roku.
Tak.